Katarzyna Kozińska, witam Państwa i zapraszam dzisiaj o raporcie powodziowym. Jeśli chodzi o powiat gorzowski, będzie z nami w studio starosta powiatu gorzowskiego, pan Krzysztof Karwatowicz. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Jak to wygląda? To właśnie w okolicach Kostrzyna Odra łączy się z Wartą. Jak tu wygląda sytuacja na dzisiaj?
No, Kostrzyn jest bardzo specyficznym miejscem. Kostrzyn to jest miasto, przez które przetacza się jedna z największych ilości wody w naszym kraju, więc na pewno tutaj sytuacja jest poważna, ale też od razu muszę Państwa uspokoić, że nie jest to sytuacja, która byłaby porównywalna z tragiczną sytuacją na Dolnym Śląsku. Generalnie
To jest też inny charakter tej fali powodziowej.
jest zupełnie inny charakter fali powodziowej, my się stykamy z zupełnie innymi problemami. No, my też mieliśmy taki kapitał w postaci czasu, który pozwolił nam się przygotować i myślę, że przygotowani jesteśmy bardzo dobrze. Tutaj niskie ukłony w kierunku Straży Pożarnej. Pan komendant Szymura, który koordynuje całą akcję, ale również w kierunku policji, w kierunku wojska, zarówno jednostek operacyjnych, jak i WOT-u, który uczestniczy. Bardzo istotną rolę spełnia WOPR kostrzyński. Zadaniem tak starostwa w skali powiatu, jak i miasta Kostrzyn, burmistrza Kostrzyna, pana Kunta, jest koordynowanie tych akcji, dostarczanie materiałów dla odpowiednich służb. No i to czynimy. Najważniejszą taką informacją według zapewnień poszczególnych służb, a także na podstawie osobistego przeglądu wałów, którego dokonałem, mogę powiedzieć, że z dużą dozą prawdopodobieństwa woda górą się nie przeleje. Oczywiście mówię o dużej dozie prawdopodobieństwa, dlatego że no, nigdy nie wiemy, czy gdyby się pojawiły nagle deszcze nawalne, nie przez koronę wałów nie powinna woda przejść, natomiast będą występowały podsiąki.
No nigdy nie można przewidzieć wszystkiego, ale raczej nie przejdzie przez koronę wałów. Co z podsiąkami?
I tego właściwie jesteśmy pewni, tak? Zarówno nad rzeką Odrą w części Kostrzyna Szumiłowo, tam szczególnie, ale też nawet w samym centrum miasta przy amfiteatrze, gdzie Straż Pożarna jest przygotowywana na odpompowywanie tej wody z powrotem do rzeki Odry. Generalnie mamy takich 7 odcinków naporu wody i 7 odcinków, na których poszczególne służby szykują zabezpieczenie przeciwpowodziowe. One zaczynają się we wspomnianym przeze mnie Szumiłowie, niedaleko już właściwie granicy z województwem zachodniopomorskim, a kończą się na osiedlu Warniki. No i tutaj może być dla Państwa, szczególnie dla Państwa spoza Kostrzyna, to troszeczkę zaskakująca informacja, bo ja mówię teraz o rzece Warcie już.
Natomiast mamy taką paradoksalną sytuację. 3 dni temu zostało dopiero odwołany przez służby wojewody stan suszy hydrologicznej na rzece Warcie i rzece Noteci, czyli jest mało wody.
Na Warcie.
Wiele osób, kiedy podnosimy tą kwestię, mówi, ale przecież Warta ma się gdzie rozlać. Tak, jest Park Narodowy Ujście Warty, są rozlewiska, tylko że tam, gdzie Warta mogłaby się rozlewać, to Warta ma jeszcze po prostu bardzo mało wody. Natomiast mówiąc obrazowo, Warta mija centrum miasta Kostrzyna, na północ od centrum miasta Kostrzyna dociera do Odry i nie ma gdzie się, krótko mówiąc, wlać. Dlatego, że Odrą są tłoczone takie, Odra tłoczy takie ilości wody, że ta Warta po prostu rozlewa się na boki, krótko mówiąc. I stąd te zabezpieczenia, stąd ryzyko występowania podsiąków, ale stąd też duża praca wszystkich służb, które wymieniłem. Przepraszam, nie wymienię jeszcze Straży Granicznej, która również bardzo cenną pomoc nam świadczy i bardzo ważne miejsce zajmuje. No i krótko mówiąc, to zabezpieczenie na tym się opiera. Ja też takich kilka...
Sytuacja Kostrzyna jest specyficzna dość, bo tam nie ma, o ile się nie mylę, to nie ma tam zbyt wielu obwałowań.
Tak, dokładnie i dlatego one są uzupełniane, a tam, gdzie są, są wynoszone wyżej.
Dało się to zrobić przez te dni, tygodnie?
Tak, ja może takich kilka też informacji chciałbym Państwu najważniejszych przekazać, dlatego że my właściwie te miejsca wszystkie mamy już umocnione. Stan alarmowy, czyli ten moment, kiedy rzeka zaczyna wychodzić ze swoich brzegów, zaczął się wczoraj o godzinie 14. Szczyt fali, taka kulminacja wody rozpocznie się mniej więcej w nocy z dzisiaj na jutro.
Kulminacyjnie. Mhm.
O godzinie 14:15 będziemy mieli najwyższą wodę w Kostrzynie w dniu jutrzejszym i od tego momentu ta woda powinna opadać i
A utrzyma się ta fala kulminacyjna, ten wysoki stan wody?
3 października zejdziemy poniżej stanu alarmowego. Także stąd krótko mówiąc, jeżeli do jutra powiedzmy późnego popołudnia nie zdarzy się nic tragicznego, coś, czego nie potrafimy przewidzieć, to już pomijam od oczywiście jakiegoś aktu sabotażu na wale, ale nawet nie wytrzymania jakiejś konstrukcji, dokładnie, to jedynym już, co nam będzie zagrażało, to tylko lokalnie występujące podsiąki.
Ciśnienia tego, tak, wody. Tutaj bardzo ważny jest zdrowy rozsądek mieszkańców, ich podejście i ich otwartość na komunikaty.
Tak.
Do jaki dzisiaj apel powinien płynąć, zwłaszcza do mieszkańców okolic właśnie Kostrzyna?
Przede wszystkim taki podstawowy apel to zachowanie zdrowego rozsądku i przede wszystkim bycie wyczulonym na komunikaty służb. Każda sytuacja kryzysowa, jakby czy to jest powódź, czy to jest wojna, czy to są, nie wiem, pożary lasów, zawsze tak naprawdę Oczywiście z różnym natężeniem, ale pojawiają się dwa rodzaje zachowań ludzkich.
Bo nie ma zagrożenia na dzisiaj ewakuacji, ale...
Nie, i nie ma takiego zagrożenia. Natomiast ja chciałem powiedzieć o czymś innym. Generalnie część wśród u jednych mieszkańców, u jednych ludzi pojawiają się postawy altruistyczne, a u innych podłe. I z taką sytuacją my też mamy do czynienia. To jest to, co w mediach, no w Kostrzynie mieszkańcy zachowali się często bardzo szlachetnie. Nie tylko szli bronić swoich domów, ale przyjeżdżali z tych terenów, bo miasto Kostrzyn jako substancja urbanistyczna na dobrą sprawę nie jest zagrożone powodzią. Powodzią są zagrożone pewne elementy tego miasta. Natomiast przyjeżdżali mieszkańcy, do których woda nie ma szansy dotrzeć, a przyjeżdżali i pod nadzorem służb albo sami rozpoczynali pracę, albo po prostu straż pożarna tylko wyjaśniła, bo to też trzeba umieć, w jaki sposób napełniać worki przeciwpowodziowe i te worki z piaskiem, i układali to mieszkańcy, do których zagrożenia nie będzie żadnego. Z drugiej strony pojawiały się problemy przy tworzeniu wałów przeciwpowodziowych na prywatnych posesjach. Większość mieszkańców podchodziła do tego z dużą wyrozumiałością, a zdarzały się sytuacje tak absurdalne, że ktoś nie wyrażał zgody, dlatego że miał problem z tym, że pomidory w jego ogródku, takim przydomowym, to żadna przemysłowa uprawa, nie zostaną przez to zniszczone. Tam dużą rolę wykonali lokalni liderzy społeczności, radni kostrzyńscy, tak gminni, jak i powiatowi, angażowali się
Także proszę Państwa, wyczulenia tego na sytuację, bo ona jest kryzysowa, tak jak Państwo słyszą, także wyczulenia na te słowa, komunikaty służb, proszę wsłuchiwać się i wykonywać te polecenia, bo one są służą dobru ogólnej społeczności.
i tak, i mam, przepraszam, wejdę słowo taki apel, bo na przykład w Kostrzynie w nocy z przedwczoraj na wczoraj zdarzyło się, że przygotowane przez służby miejskie paliki, które były przygotowane, zostały wyrwane. Jeżeli ktoś z Państwa widzi taką sytuację, nawet nie reagujcie osobiście, po prostu poinformujcie właściwe służby pod szykowanie zabezpieczeń przeciwpowodziowych.
Paliki pod przygotowanie takich wałów zabezpieczeń.
Tak, dokładnie.
Także no, z takim też mamy do czynienia.
No to jest tak absurdalne zachowanie, które nawet trudno skomentować.
Kuriozum.
Następną sytuacją, na którą też chciałbym uczulić i jestem zadowolony i dziękuję za tą możliwość wypowiedzi tutaj w studio, pojawiły się już próby wyłudzeń. Pojawił się mail, w którego tytule było imię i nazwisko komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej, bynajmniej przez niego nie wysłany, który dotyczył przelania środków na zwalczanie sytuacji powodziowej, więc no generalnie nawet środowisko przestępcze się już uruchomiło.
Słyszymy także o rzekomych inspektorach nadzoru budowlanego. To na południu województwa słyszymy.
Tak, dokładnie.
Proszę Państwa, takie sytuacje należy zgłaszać, na takie komunikaty, na takie maile nie odpisywać, zgłaszać je odpowiednim służbom, bo to jest przestępstwo, także to będzie karane.
Dokładnie.
Panie starosto, trzymamy kciuki za mieszkańców Kostrzyna, oby do tych podtopień, przesiąków, nawet lokalnych nie dochodziło. Śledźmy komunikaty i teraz te najważniejsze, najistotniejsze komunikaty, skąd mieszkańcy mogą czerpać, żeby ich nie czerpać z tych źródeł, które tworzą fake newsy.
Przede wszystkim zarówno miasto Kostrzyn, jak i Państwowa Straż Pożarna, Policja, służby prasowe wszystkich służb i starostwo powiatowe, my bardzo dbamy o spójność przekazu, więc mieszkańcy Kostrzyna mają najbliżej do Urzędu Miasta w Kostrzynie. Każda informacja, sztab taki roboczy jest w jednostce Państwowej Straży Pożarnej w centrum miasta Kostrzyna. Także to są miejsca, których można tak.
I akcją zawiaduje straż.
Poza tym, tak, dokładnie,
Czy to jest
koordynacją akcji zawiaduje straż, natomiast sztaby zarządzania kryzysowego, tak miejski, jak i powiatowy, są zwoływane w mieście Kostrzynie, zazwyczaj w Urzędzie Miasta Kostrzyna. Tam codziennie o godzinie 10 pan burmistrz zwołuje swój miejski sztab, a co drugi dzień również odbywa się sztab wojewódzki.
to ciężkie dni, ale tutaj trzymamy kciuki, żeby ta sytuacja nie była jakaś podbramkowa, żeby nie dochodziło do tych podsiąków i podtopień. Panie starosto, co w tej chwili oprócz tych powodziowych spraw koordynujecie, jeżeli chodzi o powiat, te najważniejsze zadania, to tak chociaż pokrótce, korzystając z okazji.
Tak, ja chciałbym tylko powiedzieć tak, najważniejszą taką inwestycją okazała się inwestycja w bezpieczeństwo. My jako powiat dość często i w stosunku do naszych możliwości finansowych uważam, że dość hojnie wspieraliśmy straże, w tym straże ochotnicze nasze zlokalizowane na terenie powiatu.
Jakże istotne.
I chociażby wczoraj takie przekazanie sprzętu było dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Lipkach Wielkich na terenie gminy Santok. Ta dotacja szczególnie mnie cieszyła, dlatego że tam był nie tylko sprzęt służący bezpośrednio bezpieczeństwu strażaków, ale także służący szkoleniu strażaków. Tam były fantomy dotyczące pierwszej pomocy. I chcę powiedzieć, że te straże również uczestniczą właśnie w zabezpieczeniu przeciwpowodziowym. Więc to na pewno jest taka pierwsza kwestia i taka, którą w tym konkretnym momencie warto wspomnieć. Oczywiście niezależnie od tego, że część starostwa powiatowego, w tym szczególnie ja, jesteśmy zaabsorbowani sytuacją przeciwpowodziową, to oczywiście powiat gorzowski cały czas pracuje. Niedawno mieliśmy Przyjemność uzyskać informację z Lubuskiego Urzędu Wojewódzkiego, że otrzymujemy wsparcie na realizację drogi Zdroisko-Rybakowo. To będzie pierwszy etap remontu tej drogi, który w partnerstwie z gminą Kłodawa organizujemy. Nie tak dawno złożyliśmy już wniosek o dofinansowanie kolejnego etapu tej drogi w tym roku. Zakończymy realizację drogi z miejscowości Lubno do drogi wojewódzkiej 130. W toku mamy jeszcze 5 innych realizacji drogowych, ale już miałem przyjemność w tym studiu rozmawiać. Dlatego już powiedzmy temat dróg, wiedząc, że się czas kończy, zostawimy, tak, ale też edukacja.
Czyli drogi priorytet, drogi to priorytet.
Niedawno rozpoczęliśmy realizację projektu wspólnie z Związkiem Powiatów Lubuskich, który dotyczy zespołu szkół w Kostrzynie nad Odrą. Tam nie tylko będzie doposażona jedna z sal, sala taka gastronomiczna na potrzeby kierunku hotelarskiego, ale także zajęcia rozwijające kompetencje uczniów i nauczycieli tej szkoły. Na pewno też ważnym wydarzeniem ostatnich dni jest to, że uzyskaliśmy, właściwie ponownie uzyskaliśmy decyzją premiera dofinansowanie dla specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Lipkach Wielkich i przyszły rok to będzie rok gruntownych prac w drugiej szkole z kolei, którą prowadzi powiat gorzowski. To takie są rzeczy najistotniejsze, którymi chciałbym się z Państwem podzielić.
Komunikacja oraz edukacja tak naprawdę to są priorytety obecnie.
Tak jest.
Powodzenia w zabezpieczeniu przed wielką wodą, panie starosto.
Dziękuję bardzo uprzejmie.
I śledźcie Państwo komunikaty służb, Straży Pożarnej, Starostwa Powiatowego w Gorzowie, Urzędu Miasta w Kostrzynie nad Odrą. To jeśli chodzi o sytuację w powiecie gorzowskim, w Kostrzynie i w okolicach. Krzysztof Karwatowicz, starosta gorzowski, był Państwa i moim gościem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Do zobaczenia. Spokojnej nocy.